Mam wspaniałą nowinę do przekazania. Jesteśmy w trakcie konferencji, na której pokazujemy sprzęt, który będziemy dostarczali dla ratowników, zarówno strażaków, ochotników, jak i woprowców, którzy ucierpieli w powodzi. To są kombinezony suche do pracy w wodzie firmy Ionic. Kombinezony są kompletnie wyposażone w kamizelkę asekuracyjną, kask ratowniczy. Dodatkowo są buty oddzielne od kombinezonu, które ratownik może dobrać dowolnie do swojego rozmiaru i do swoich potrzeb. To, co wyróżnia nasz kombinezon, to jest przede wszystkim jego kolor. Kolor modny dzisiaj w służbach ratowniczych, modny z uwagi na bezpieczeństwo, bo jest to tak zwany żółty high-vis. Dla porównania widoczność ratownika w wodzie w kombinezonie koloru high-vis to jest około 1200 metrów, w kombinezonie koloru czerwonego to jest około 300 metrów. To jest ogromna różnica, zwłaszcza jak mamy mało światła.
Jest ten kolor, ma być widoczny, musimy widzieć, że idzie ratownik. Wszyscy, którzy byli ekspertami, są tymi, którzy korzystają z tego, którzy nosili to, którzy wiedzą, jak tego używać. W związku z tym to jest o wiele, o wiele łatwiej.
Zaoferowaliśmy również pompę PH2400. Jest to największa w tym momencie pompa szlamowa ze świadectwem CNBOP na rynku. Świetnie sprawdzi się wszędzie tam, gdzie strażacy muszą przez długi okres pompować rozlewiska wody powodziowej, często bardzo zanieczyszczonej. Średnica zanieczyszczeń tej pompy to jest aż 33 mm, przez co pozwala przepompować naprawdę duże nieczystości.
Dbamy o te zakupy, dbamy także o to, o wizerunek firmy. Będzie nam zależało, że tam, gdzie będzie napisane dar Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, żeby to także pokazywało ludziom, że wybraliśmy sprzęt z najwyższej półki. Tak zawsze uważamy.
Bardzo z tego powodu się cieszymy i bardzo nas to raduje, że tak wspaniały sprzęt będzie zasilał szeregi ratowników.